O sześć centymetrów wyższa jest Jędrzejczyk.
Partnerem pojedynku jest Kancelaria Piotrowski i Wspólnicy.
Zasięg rąk osiem centymetrów różnicy i widzimy bilans Estheliz Hernandez siedem do dwóch. Jędrzejczyk mówiła mi, że trener przygotował taktykę. To będzie chyba jedna z najbardziej wymagających jej rywalek.
No, ale teraz nie wiem, czy to i trafiła mocnym prawym sierpowym rywalka i na miękkich nogach Adrianna poszła do narożnika.
Tak. Na miękkich nogach, zgadza się.
Schodziła w lewą stronę i akurat weszła na ten prawy sierp. No, nie powinna się wdawać w wymiany, bo w tych wymianach wszystko się może zdarzyć.
Nisko obniża pozycję i tym prawym sierpowym widać, że poluje.
No, no teraz taki pół sierp, pół, pół punch, bolo punch właściwie.
Tak jest, bolo punch, tak. No miała świadomość, mi mówiła nawet, że tutaj będzie trzeba pracować dużo lewą ręką, ale ta lewa ręka jest y, za słaba, tak, dokładnie.
Rywalkę za słabo.
Mało aktywna.
No teraz no, mocny lewy sierpowy, mocny prawy.
Mam odczucie, że mocniej jednak bije pięściarka z Wenezueli.
Mocniej bije Hernandez, tak.
No, w końcu lewy prosty, ale to też taki... Źle funkcjonuje ten lewy prosty, nie dochodzi do celu.
Źle, no przede wszystkim brakuje zwodów. Zresztą z narożnika słyszę, żeby, że krzyczę, że sekundzie krzyczy, żeby robiła zwód, prowokowała rywalkę i, i trafiała ją wtedy, kiedy ta będzie wytrącona z równo, równowagi, ale nie robi tego.
Tak. No powinien, dobrze by było, gdyby wygrała te dwie rundy.
No przede wszystkim ważne jest, żeby nie popełniła błędów. Nie dała się mocno trafić, żeby nie było knockdownu. O! Sama trafiła i knockdown idzie na jej korzyść.
No to może być decydujące dla tej walki.
No dla, tak, dla decyzji tak.
No i proszę, tutaj też był mocny cios. Nie było knockdownu, ale runda dla Jędrzejczyk, cała walka dla Jędrzejczyk.
Panie i panowie, po sześciu pełnych rundach tego pojedynku o jego wyniku zdecydowali sędziowie punktowi, którzy walkę oceniali następująco. Arkadiusz Małek pięćdziesiąt osiem pięćdziesiąt pięć, Przemysław Moszumański sześćdziesiąt pięćdziesiąt trzy i Marcin Pawlak pięćdziesiąt dziewięć do pięćdziesięciu czterech. Wszyscy trzej dla jednogłośnej zwyciężczyni, którą zostaje Adrianna Jędrzejczyk!
Nie ulega wątpliwości, tutaj zasłużone zwycięstwo Adrianny Jędrzejczyk. Mi osobiście by najbardziej pasował ten e, ostatni werdykt, pięćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt cztery.
Tak, pięćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt cztery.
Krzysztof Piotrowski.